Dzień dobry, czat, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Dzień dobry, dzień dobry. Ale się teraz poczułem jak jakiś youtuber, ja pier papierek. No. Dobra. Pierwsze koordynaty skrzynki. To. Zrobimy to tu. Okej. Czat, co możemy tutaj dać? Dajmy wam tutaj może jakąś książeczkę. O, książeczkę. Prot 4, no musi być. Dwa refilki, dajmy wam tutaj. Co nam tu można jeszcze dać? Co tu można wam jeszcze dać? Co tu można wam jeszcze dać? Co tu można wam jeszcze dać? Dajmy Ender Chestika. Shulker nie, Shulker może jak już będzie, wiecie, jak już będzie tam finał, albo coś takiego. Coś takiego fajnego wam tutaj chcę dać, żebyście mieli. O, może damy wam tutaj. <clears throat> Damy wam jednego netherite'a. To. Damy wam to. Damy wam to. I damy wam jeszcze jedną rzecz. Damy wam to. A to pillager. O, to jest. A to villager. Gdzie jest krówka Mumu? Mumu. O, tu jest. Damy wam jedno to. No dobrze. Klikam F3 i lećcie, proszę bardzo. Ja to teraz sobie zapisuję. To twój serwer? Nie, dostałem rangę właściciel. Wiesz, dostałem rangę właściciel i gram sobie. Płacę za niego, mam dostęp do sklepu. To nie mój, to jest serwer jakiegoś chłopa, nie mam pojęcia, kto to jest nawet. Zapraszam was wszystkich na kordy, no co mogę wam powiedzieć? Jak dostałeś? Poprosiłem właściciela. Wszedłem do niego na serwer, napisałem: siema, daj właściciela. A on powiedział: o, okej, spoko. Tak to działa, no jak to działa, naprawdę, no. No scam, naprawdę, no scam. Nie no, fajna nawet skrzynka. Za darmo? No kto by nie przygarnął takie skrzyneczki za darmo? Pro 4 książka, to można sobie od razu na klatę nałożyć. Czad, kurczę. Kto przybiegnie jako pierwszy? O, to jest pytanie. O, ktoś przyszedł. O, siema. Gratulacje. GG. GG. Congratulation, congratulation. Dobra, czat. To następny event będzie zagadka. Co wy na to, czat? Zagadka? Zagadka, nie? Dobra, czat. Jesteście gotowi na zagadkę? Zagadka, czat. <clears throat> Zagadka pierw dla was na czacie. Który miesiąc ma 28 dni? Piszcie, ale na serwerze w Minecrafcie musicie napisać. Musicie napisać na serwerze, który miesiąc ma 28 dni. Pierwsza poprawna odpowiedź wygrywa. Powtórzę pytanie. Który miesiąc ma 28 dni?
Powtórzę pytanie. Który miesiąc ma 28 dni? No to jest ta logika, czat, trzeba to wziąć. Dam za to klucze. Jak ktoś zgadnie tą zagadkę, dam klucze. Każdy! Dokładnie! Proszę cię bardzo, Julka. Dobrze, czat. Zagadka. Zagadka kolejna. Co jest małe, zielone, lekko owłosione, w okularach przeciwsłonecznych? Co jest małe, zielone, lekko owłosione, w okularach przeciwsłonecznych? Nie, Julka, tym razem jest to normalna odpowiedź. <laughs> Shrek mały? Shrek mały? Co jest małe, zielone, lekko owłosione, w okularach przeciwsłonecznych? Macie czas do 16:32. 16:32. Agres na wakacjach! <laughs> Agres na wakacjach! Eki, GG. <laughs> Gratulacje, Eki! Ale to głupie jest. <laughs> No co, wpisałem w Google <laughs> śmieszne zagadki dla dzieci, a ty kurwa przyczepiasz się do mnie. Czat, chcecie jeszcze <laughs> jakieś zagadeczki? Podobają mi się zagadki, szczerze? Chyba lepsze są zagadki niż skrzynki, co nie? Dobrze, słuchajcie. Pierwszą zagadką jest: zawsze przyjdzie, ale nigdy nie przyjdzie dzisiaj. Co to takiego? Zawsze... Okej. Ban. No i chuj. Widzicie czat? <laughs> Widzicie? Jaka szybka kobieta? Kolejna zagadka. Kolejna. Lecimy z zagadką. Ta zagadka musi być szybka. Co jest małe, czerwone, trójkątne? Co jest małe, czerwone i trójkątne? Co jest małe? Daj se innym pograć, co? No bo ja to znam, no bo ty masz 9 lat, no to się nie dziwię, ty takie rzeczy w przedszkolu się jeszcze uczysz. Muszę inne znaleźć zagadki dla dzieci. Ile liter jest w alfabecie? Ile liter jest w alfabecie? Ile liter... Powtórzę. <clears throat> Ile liter jest w alfabecie? W zdanie. O! No Lux! Gratulacje, No Lux! Kolejne pytanie. Czego nie może zjeść na śniadanie? No, Julka, obiadu i kolacji. Pora na jedną event skrzynkę, żebyśmy tutaj nie robili bez przerwy tego samego, czat. Mam nadzieję, że wam się podoba. Jaka szansa, że terpnąłem się akurat koło Mr. Wiktorka? Dobra, jakoś jest to ostatni chyba event już? To proszę was bardzo. 10 skrzynek, kluczy, znaczy kluczy, zapraszam. O! No jakim cudem Eki tu jest? Diablo kupił 5000 monet! Woo! Diablo! Diablo! Dziękujemy za 5000 monet zakupionych! Let's go! Tak się to robi, Diablo! Diablo, jesteś wspaniałym człowiekiem. Dziękujemy! Tak samo jak Tobias Dean. No jesteście...
No i co? Dziękuję za tego live'a. Pa, pa, macham do was. Macham do was. Pa, pa. <laughs> Do jutra może, jutro może zrobimy live'a. Pa. 13 osób jest, 14 osób jest na live'a, ja kończę live'a. Siema!